Cieszę się, że po raz kolejny mogę witać Państwa na uroczystości finałowej programu Samorządowy Lider Edukacji, jednocześnie chyląc czoła przed Państwa codzienną pracą w ramach wspólnot lokalnych, które Państwo reprezentują. Certyfikaty Samorządowy Lider Edukacji otrzymują samorządy, które w sposób szczególny dbają o szkolnictwo na swoim terenie, uważają, że rozwój edukacji i nauki to świadectwo nowoczesności i wysokich ambicji jednostki samorządu terytorialnego, wyróżniają się pod względem inwestycji w oświatę i jej infrastrukturę, aktywnie wspierają rozwój kultury lokalnej oraz są organami prowadzącymi szkół o znaczących osiągnięciach dydaktycznych, organizatorskich, kulturalnych lub sportowych. Państwo reprezentują dziś w tej auli takie właśnie samorządy. Zapraszam pana profesora Dariusza Rota i panią prezes na środek i poproszę Państwa o wręczenie certyfikatów Samorządowy Lider Edukacji w kategorii gmin do 20 tysięcy mieszkańców.
Proszę Państwa, certyfikat srebrny oraz certyfikat w naszym konkursie uzyskuje gmina Zielonki.
Regulamin programu Samorządowy Lider Edukacji stanowi, iż w każdej edycji gminy i powiaty, które uzyskują najwyższą liczbę punktów rankingowych, zostają najwyżej ocenione przez recenzentów, uzyskują tytuł i pamiątkowy dyplom Primus. Wyróżnienia Primus w kategorii do 20 tysięcy mieszkańców, gmin do 20 tysięcy mieszkańców, czyli wyróżnienia dla gmin, przepraszam, a następnie dla powiatów, które uzyskały najwyższą liczbę punktów rankingowych. Bardzo proszę, wyróżnienia Primus.
Certyfikat Primus 2014, gmina Zielonki.
I gmina Głowaczów.
Tych wyróżnień nigdy wcześniej zarząd nie przyznawał, a zatem dziś premiera wyróżnień specjalnych zarządu dla samorządów wyróżnionych już tytułem Primus, a przy okazji takich samorządów, które osiągnęły, jak powiedziałem, największy postęp w rozwoju edukacji w stosunku do poprzedniego postępowania certyfikacyjnego. Bardzo proszę, pani prezes.
Wyróżnienie zarządu fundacji dla gminy Zielonki.
Przemysław Ruta, sekretarz programu Samorządowy Lider Edukacji.
Zapytamy pana o nowości w tegorocznej edycji plebiscytu Samorządowy Lider Edukacji.
Tak, jest to czwarta edycja, edycja ważna dla organizatorów, dlatego że pragniemy, aby Samorządowy Lider Edukacji, aby ten program determinował i wskazywał dla gmin to, co jest dla gmin, to, co powinno być ważne dla gmin. Oczywiście gminy zwracają uwagę na gospodarkę, na drogi, ale oświata również jest z naszego punktu widzenia bardzo ważna. Dlatego w czwartej edycji postanowiliśmy wręczać dodatkowe nagrody, czyli takie wyróżnienia, które są przyznawane przez członków zarządu Fundacji Rozwoju Edukacji i Szkolnictwa Wyższego. Te wyróżnienia wędrowały do gmin, które odznaczyły się postępem w rozwoju oświaty od poprzedniej edycji w największym stopniu. Czyli ci, którzy od trzeciej edycji do tej czwartej edycji wyróżnili się czymś szczególnym, no to członkowie zarządu fundacji właśnie tym gminom wręczali te dodatkowe nagrody. To miała być taka nowatorski pomysł na tą czwartą edycję naszego programu.
Co dla laureatów oznacza srebrny certyfikat Samorządowy Lider Edukacji?
Srebrny certyfikat Samorządowy Lider Edukacji oznacza, że dana gmina po raz czwarty otrzymała certyfikat Samorządowy Lider Edukacji, czyli po raz czwarty członkowie komisji zdecydowali, że taka gmina zasługuje na ten certyfikat. To oznacza, że gmina od pierwszej edycji uczestniczy w programie i od pierwszej edycji jest wysoko oceniana przez członków komisji konkursowej i zasługuje na to miano.
Ile gmin bierze udział w ogóle w programie, a ile jest nagrodzonych?
W tej edycji do programu zainteresowanie programem wykazało blisko 90 gmin, natomiast certyfikowanych gmin łącznie jest 56. No i z tych 56 gmin są również dodatkowe nagrody przez nas przyznawane.
Zauważa pan, że wzrasta zainteresowanie certyfikowaniem?
Tak. W moim przekonaniu programy certyfikacyjne powinny mieć przyszłość, dlatego że nie jest łatwo gminom oddawać się pod ocenę kogoś z zewnątrz, a w tym wypadku specjalistów, którzy od lat funkcjonują w szkolnictwie wyższym. To nie jest proste podzielić się wiedzą o swoim samorządzie i dać się ocenić, bo te oceny mogą być oczywiście różne, prawda? Dlatego tego typu programy i Samorządowy Lider Edukacji cieszy się dużym, dużym zainteresowaniem. Mam nadzieję, że ten program będzie się rozwijał, ponieważ tego typu programy wskazują gminom, powinny wskazywać gminom to, co jest istotne i powinny wskazywać gminom te obszary, w które gmina powinna inwestować. No a w tym wypadku to powinna być oświata, powinna być edukacja.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.